Cześć kochani, jestem RafczesTV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś zwiedzimy kolejne legendarne miejsce z racji tego, że bardzo dużo widzów prosiło o nagranie filmiku z Deeper Banuty, by opisać ładnie i pokazać wam, co może was spotkać na poziomach od zera do minus czterech na Banucie. Pamiętajcie, że zanim wyjdziecie na Banutę, to musicie zrobić sobie tam dostępy. Przykładowo, żeby na pierwszy poziom Banuty wejść, musicie mieć zaczęte ostatnie zadanie The Ape City Quest. Nie musicie go mieć skończonego, ale po prostu musicie zbić wazy, żeby w ogóle się tam dostać. Oczywiście w opisie tego filmiku macie wszystko ładnie opisane, jest tam mój filmik, a żeby zejść na poziom minus jeden Banuty, no to niestety już musicie się bardziej troszkę postarać, no bo musicie mieć zaczęte zadanie czwarte z Wote Questa, także już troszeczkę więcej biegania, troszeczkę więcej kombinacji. Ze spraw organizacyjnych również dodam, że od sto trzydziestego levela śmiało możecie tam sobie latać w Team Huncie, a od dwusetnego poziomu, niezależnie od profesji, możecie sobie tam latać solo. Oczywiście wcześniej można również tam biegać, ale ja za to nie odpowiadam, nie wiem jaki jest wasz ogar. Ja przykładowo, jeśli byłbym nowicjuszem, to od około dwusetnego levela solo bym sobie tam latał. Jeśli oczywiście lecicie tam pierwszy raz, weźcie ze sobą Energy Firebombki, żebyście mogli pouciekać od potworów. Teraz tak, e, tak ogólnikowo wam powiem, co tam możecie spotkać. Na pierwszym poziomie, tam gdzie wystarczy tylko dostęp mieć od A P City Questa, spotykacie Bonbeasty, Hydry, Serpent Spawny, e, Meduzy i kilka Giant Spiderów, czyli tak naprawdę malutki miszmasz. Szczerze, ja zawsze jak na Banutę idę, to skupiam się na trzech potworach, głównie na hydrach, serpentach oraz meduzach. Przykładowo, jak widzicie, już jestem spakowany na tamto miejsce. Nie wiem, czy będzie wolne, czy będę mógł pobić, pokazać wam to wszystko, czy po prostu szybko przebiegniemy. I don't know, nie mam pojęcia. Jestem prosto po pracy, więc nie miałem nawet czasu, żeby się zbytnio do tego odcinka przygotować, ale w sumie temat w miarę banalny dla mnie, więc mam nadzieję, że wam on przypadnie do gustu i co po niektórym troszeczkę otworzy oczy na dalsze tibijskie miejscóweczki. Pamiętajcie, ja przykładowo z Fireballi głównie biję duże hordy meduzów i serpentów oraz z Thunderstormów hyderki, no bo tak akurat z odpornościami najlepiej to wychodzi, przynajmniej u mnie, przynajmniej wtedy widzę, że naprawdę ładnie wychodzi exp na godzinę, aczkolwiek nigdy tam typowo pod expa nie latam, zazwyczaj tam zaglądam sobie na chwilę, no bo akurat z expem tam nie ma jakiegoś super high, super high na tym moim poziomie. Wiadomo, że jakiś czterysetny ek jak tam lata i może full klaty robić, to często słyszałem, że może podchodzić po plus cztery K K na expa na godzinę. Ja akurat oscylowałem około trzy K K maksymalnie, jak latałem sobie solo lub z M S-em, już szczerze do końca nie pamiętam, ale akurat to dla mnie nie ma znaczenia, bo dla mnie Banuta jest idealnym miejscem do jakiegoś tam profitu, jako odskocznia, plus do tego do robienia tasków, no bo pamiętajcie, że możecie brać sobie taski na hydry, serpenty oraz meduzy, czyli jak ja, taka osoba, która nigdy tam na taski sobie nie lata i olała tak naprawdę do trzysetnego poziomu, to miejsce wręcz jest idealne, by je nadrobić, choć są ciekawsze miejsca, by nadrabiać te punkty taskowe, ale akurat to nie w tym oto odcinku. Plus do tego bestiariusz. Jest to jedno z, z najlepszych miejsc, gdzie można właśnie spotkać bardzo dużo hyderek, serpentów oraz meduzek. Na gorące są przykładowo serpenty meduzy, ale akurat ich tak dużo nie jest. Oczywiście jeśli chcielibyście zobaczyć kiedyś odcinek o Goromie i ogólnie tam dostępowo, to napiszcie to w komentarzu. Tak poza tym na koniec filmu, ale na koniec filmu dopiero ocencie ten film, a jeśli jesteście nowi, no to śmiało zostawcie suba. Lecimy teraz na totalnym faście. Pamiętajcie, że jeśli macie troszeczkę punktów oddanych u Grizzly Adamsa, możecie o Lorka pogadać. High Passage Banuta jest. Wtedy śmiało będziecie mogli się dostać bliżej Banuty. Ja akurat wam pokażę, jak przejść sekretnym tunelem. Oczywiście w odcinku o A P City o wszystkim mówię. W opisie streama macie wszystkie, wszystkie linki odnośnie tego odcinka. Ja akurat nie będę wam pokazywał, jak wejść na Banutę tą min zero, o, nazwijmy to poziom zero, często niektórzy mówią minus jeden. Jak tam wejść akurat od strony małp, od strony waz, kiedy trzeba zbić wazy, wtedy możecie wejść w teleport, bo akurat to jest w odcinku, więc nie ma sensu, żebym się powtarzał, wystarczy ci, którzy nie mają A P City Quest, niech sobie wejdą w spoiler. Ja przy okazji pobiegnę, może na streamie się uda jeszcze panterkę dorwać, to wtedy byłoby idealnie, bo ci, co oglądają streamy i są regularnie, no to wiedzą, jak często ja czekuję i sprawdzam tą panterkę, może kiedyś się uda. E, wiadomo, grunt to nie tracić wiary, ale wiem, jak jest ciężko, niestety to nie jest powtórka z rozrywki z serwera Nerana, gdzie całą ekipę wszystkich ludzi, z którymi grałem na tym serwerze, serdecznie pozdrawiam, a wiem, że coraz więcej osób z tej Nerany, z tej starej ekipy ogląda mój kanał, bo gdzieś tam widzę wasze niki, że gdzieś tam w tych komentarzach jesteś, jest mi niezmiernie miło, że o mnie nie zapomnieliście, także lecimy, panterkę przy okazji sobie sprawdzimy, no bo w sumie fajnie by wyglądał odcinek, jakbyśmy tutaj jeszcze na odcinku udałoby nam się ujarzmić panterkę, czyli w sumie dwie pieczynie na jednym ogniu, no ale niestety jej nie ma, także idziemy wykopać dziurę, przejdziemy sobie sekretnym przejściem. Żeby odblokować sobie te sekretne przejście, no to właśnie robiąc ostatnie zadanie The A P City Questu, trzeba, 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 trzeba użyć The Egg of the Many na pewną głowę. Pokażę wam, aczkolwiek znów się powtórzę, wiem, wiem, wiem. W tym odcinku jednym akurat wszystko ładnie wam objaśniam. Także wchodzimy do sekretnego przejścia. Jeśli nie mamy tego Egg of the Many oddanego, to niestety nie będziemy mogli wejść w ten sekretny tunel do podziemia Banuty. Wtedy niestety będziecie musieli latać sobie naokoło przez małpiszony. Także przechodzimy tutaj po drodze, mamy tylko i wyłącznie dwa Giant Spidery.
Także jak już tutaj będziecie się wybierać, to to na pewno nie będzie dla was przeciwnik. Schodzimy na dół, tutaj mamy ładny liścik, ludzie się wpisują, dopisują kto gdzie lata, jak widzicie. Jak widzicie, no na minus trzy ktoś lata, na minus pięć teoretycznie do godziny dwudziestej dopiero teraz. Pozdrawiam osoby z tego listu, jeśli ktokolwiek ogląda ten odcinek, także śmiało będę mógł polatać, pokazać wam, co tutaj możemy spotkać, te hordy potworów. A tak poza tym właśnie, przecież ja nie wspomniałem wam, co będzie na minus jeden, minus dwa, minus trzy oraz minus cztery, czyli co na poziomie zero. Hydry, Bone Beasty, Serpent Spawny, meduzy oraz Giant Spidery na minus jeden. Do tych wszystkich potworów dodamy jeszcze kilka sztuk Water Elementalów, Frost Dragony, co tam jeszcze było? Oraz Ice Golemy, jeśli z tego co pamiętam, plus jakiś Massive Fire Elemental na pewno znajdziemy, plus jakieś naprawdę słabe Cantipate i tak dalej na minus trzy. Tak naprawdę to same hydry, Eternal Guardy, Serpent Spawny i Meduzy. Na kolejnym poziomie na dole są Soltery, Hydry, Serpenty, Meduzy, Eternal Guardy, plus akurat tam już jakieś tam inne potworki można spotkać, akurat pojedynczo, więc się nie przejmujcie zbytnio nimi, aczkolwiek mogą troszeczkę namieszać Nightmary, Hellspawny, Phantazmy, Ghastly Dragona spotkamy, kilka Behemotów oraz Earth Elementala i na ostatnim poziomie, na ostatnim, ostatnim, czyli minus pięć, wszystkie te same potwory oprócz Nightmare'ów, Hellspawnów oraz Phantazmów i Ghastly Dragonów oraz Behemotów tych ostatnich nie ma, czyli tak naprawdę standardowo bardzo dużo hyderek, serpentów, medus, solterów. A, i jeszcze jest jeden cave na pewno, a nie, nie ma go, nie ma go, bo już chciałem sieć farmazon i powiedzieć, że są Massive Fire Elementale, ale nie, nie, to nie na tym poziomie, także śmiało wchodzimy, ja tutaj w sumie się ubiorę w razie W, jakby coś tutaj miało mi wyskoczyć, żeby nie było lipy, żeby tutaj Rawczes, no bo to była siara, jakby Rawczes się wywalił chyba, no ale wiecie, jak to z moim skillem różnie bywa, także jesteśmy. Ja tutaj się przebiegnę, bo widzę, że jakiś junior lata sobie tutaj. Także widzicie, hyderki, Giant Spidery w tym o tym miejscu. Czekajcie, bo tutaj pan mi pisze. Dobra, kochani, także jesteśmy w tym miejscu. Rawczes to jest zajebisty dzban, bo rozpisałem się z kolegą, pomogłem mu z dźwigniami, ale niestety zapomniałem włączyć ponownie nagrywania, także Rawczes przeszedł sobie po banucie. Pokażę wam, co tutaj można spotkać, aczkolwiek koleżka sobie tutaj dalej bije.
Mamy hyderki, meduzy, akurat te miejsca, jeśli oglądaliście odcinki o taskowych bossach, to na pewno wiecie, że tutaj można mieć, można zabić bossa meduz oraz serpent spawnów. Tutaj macie same serpenty. Generalnie ten pierwszy poziom to jest taki mega lajcik. W dawnych czasach naprawdę ta miejscówka była mega oblegana. Listy, dosłownie przykładowo na serwerze Nerana sięgały jednego dnia do przodu. W dzisiejszych czasach akurat często, przykładowo teraz jak po godzinie piętnastej nagrywam ten odcinek, to śmiało można sobie tutaj wlecieć na zupełnie spontanie i szczerze, szczerze sobie tutaj polatać. Jak widzieliście, liścik był praktycznie pusty. No i jak widzicie, jak na razie tutaj no nie ma jakichś tutaj wielkich hord potworów, jest tutaj naprawdę mega lightowo. Na niższych poziomach już możecie mieć większe klaty. To ciekawe jest tutaj miejsce akurat z tymi hyderkami. Pamiętajcie, żeby ich nie omijać. Także powierzchownie ten poziomek Wam pokazałem. Oczywiście w komentarzach napiszcie, od jakiego levela sobie tutaj lataliście i jakie mieliście expy średnie na godzinę. Ja już wcześniej zaznaczałem, że akurat tutaj dla expa nigdy nie biegałem. Jakoś nigdy nie miałem spiny w tym miejscu, żeby wyciągać tej expy na godzinę maksymalnie duże, ale niektórzy podobno lubią to miejsce. Także idziemy teraz do pierwszych drzwi. Oczywiście musicie mieć wykonane raczej zaczęte czwarte zadanie z Wote Questa, żebyście mogli zejść poziom niżej. Tutaj akurat już bardziej zaczyna się Hajla Bajlanga. Także widzicie tutaj już Giant Spiderki oraz jakieś tam słabe potworki. Zaczniemy wszystkie eksplorować roomy po kolei. Jak widzicie, troszkę serpent spawnów i guardów. Pójdziemy sobie teraz na górę, gdzie Massive Fire Elementala będziecie mogli spotkać. Pamiętajcie, żebyście uważali w tamtym oto miejscu, no bo na niższym poziomie, no, takie Fire Elementale plus taki Massive jest w stanie naprawdę ładny damage zadać, także bądźcie naprawdę ostrożni. Widzicie hyderki, meduzy, czyli masło maślane i u góry ten Massive jeden, drugi i Fire Elementale. Także uważajcie, bądźcie spokojni, żeby później nie było komentarzy, a Rawczes, przez ciebie się wywaliłem, wywaliłam. No, ja zawsze mówię, że lepiej pierwsze dwie rundki zrobić naprawdę spokojne, niż od razu się wbić i się wyrąbać. Po, pobiegniemy sobie teraz dalej do kolejnych schodków na kolejny poziom minus. Zobaczyć, co tam tak naprawdę jest. Aż jak tutaj teraz sobie człowiek biega, to samym sobie szczerze tutaj troszeczkę pobił. No ale no niestety czasu nie ma, tej akurat Acid Blow by sobie zbijemy, bo do bestiarki nam brak. Chociaż meduzek też nam brak, tylko meduzek, żeby mieć do bestiarki na fulla, to niestety trzeba mieć dwa i pół tysiąca, to jest całkiem sporo. Tutaj mamy Frost Dragony, Ice, Ice Golemy i inne słabe w sumie potwory, patrząc na in, inne tutaj występujące mobki. Tak poza tym taką ciekawostką, jeśli jesteście druidem od dwusetnego poziomu, to wasz summon w tym oto miejscu jest praktycznie nieśmiertelny, no bo ma tutaj naprawdę zarąbistą redukcję obrażeń od ziemi, także super Opcyjka. No i tutaj również Serpent i Eternal Guard, także kolejny poziom minus dwa zwiedzony. Lecimy na minus trzy. Tutaj akurat widzicie, spójrzcie na minimapę, naprawdę przy Banucie jak pracowali nad tymi poziomami, to troszeczkę jeszcze główką się wysilali. Nie przypominają te miejscówki takich typowych odsów, czyli jedno biedne kółko i nasrane tych potworów, jak nie powiem co. Tutaj jeszcze Cipsoft używał wyobraźni, aczkolwiek w sumie czy dzisiejsi gracze potrzebują taką wyobraźnię? Nie, potrzebują tak naprawdę bardzo dużo potworów i najlepiej, żeby było sto K K expa na godzinę, aczkolwiek, aczkolwiek nie pruję się i nic do tego nie mam, każdy bawi się na swój sposób i wiem, że moi widzowie w jakimś tam stopniu, w jakimś tam procencie na pewno lecą za cyferkami, ale na pewno większość ludzi z tego kanału jest po prostu zwykłych casualów, gdzie, którzy grają sobie for fun, dla zabawy i gdzie taka banuta będzie naprawdę zbawieniem i mam nadzieję, że również ten odcinek też Wam się podoba. Spodoba, że coś wreszcie zaczynam nagrywać dla wyższych poziomów. Powoli z biegiem czasu będziemy lecieć tylko do góry, bo w sumie chyba większość najważniejszych ekspowisk poniżej setnego levela Wam pokazałem, także widzicie. Jeszcze żeby tutaj raczej się nie pomylił, minus jeden, dwa, trzy i teraz wchodzimy na minus cztery i minus pięć będzie. Dobra, teraz pokażę Wam na faście minus cztery, tutaj już soltery się zaczynają. Meduza akurat z tych solterów jest zarąbisty profit, ci, którzy sobie latali na Z A O, no to wiedzą, że jest naprawdę spokój i już możecie zauważyć, że tutaj tych potworów jest naprawdę bardzo dużo. Jak będziecie latać tutaj sobie solo, to uważajcie, bo tak naprawdę potrafią zadziwić te potwory nie jeden trzysetny level, także na spokojnie, chłodna głowa, żebyście za dużego lura sobie nie wzięli. Pamiętajcie, żeby za często tutaj akurat skosów nie używać, no bo akurat te potworki tutaj paralizują, a ze skosami to czasem może być naprawdę nieciekawie, jeśli nie będziecie pamiętać o swoim żyćku. Także widzicie, serpent spawny, meduska. Wracamy się do drzwi, pokażę Wam kolejne miejsce. Oj, jak ja tutaj cały czas gadam w sumie. W sumie dziś jest dobry dzień, naprawdę super dzionek miałem, super pogoda powoli zaczyna się robić, naprawdę bym powiedział nawet, że robi się lato, akurat lata nie do końca lubię, ale uwielbiam taką pogodę wiosenną, mam nadzieję, że Wy widzowie również lubicie coś takiego jak jest teraz, że nie za ciepło, nie za zimno, można sobie spokojnie polatać w bluzie i w krótkich spodenkach, ale akurat ten odcinek nie jest o moim życiu i o moich upodobaniach. Także, także pokazuję Wam kolejnego cave'a, jak widzicie. <laughs> Tych potworów jest tutaj naprawdę dużo, w tym akurat jednym miejscu macie jeszcze dwa behemoty, łyczek soku jabłkowego.
I lecimy teraz w, le w lewe odnogi. Dalej behemoty tutaj nam się zdarzają. Soltery, hyderki, meduzy, czyli widzicie, sporo, sporo tego jest naprawdę. No i widzicie, paraliżują, akurat nie można się dać, trzeba wyzbyć się strachu, jak to pewien pan mówił. Także pach i tak wygląda akurat ten poziom się prezentuje. Teraz pójdziemy na ostatni poziom, akurat według mnie tak naprawdę najciekawszy. No i jedna rzecz jeszcze, jak wchodzicie i widzicie, że ktoś jest wpisany w list, piszcie. No i tutaj macie nightmary, fantazmy. Oj, uważajcie, bo tutaj one są niewidzialne i możecie się szybko wysypać, jeśli będziecie takiego skosa robić śmiesznego w niewidzialnego potwora. Ghastly Dragon. No i schodzimy na dół, na ostatni poziom, dla mnie najbardziej optymalny i najfajniejszy. Jeśli oczywiście ktoś inaczej sądzi, niech śmiało to napisze w komentarzu. Dlaczego? No i tutaj, zobaczcie, ile tutaj jest potworów. Naprawdę ja nawet na takim trzysetnym levelu, kiedy ostatni raz chyba równo na trzysetnym latałem tutaj, to szczerze trzeba było się troszeczkę nagimnastykować, żeby w miarę sprawnie to sobie zabić wszystko. Oczywiście, jeśli nie czujecie się pewnie, no to załączajcie sobie czasem tą utamkę, ale nie za często. Nie, nie uczcie się grać na utamie, bo to nie warto, bo później nikt z wami nie będzie chciał latać. Jeśli tej utamy będziecie za dużo cisnąć, tutaj kolejne Eternale, hydry, serpenty i meduzy. Tutaj mamy akurat soule, meduski. Z lewej strony będziemy mieli tutaj takiego cave'ika z samymi soulami. Tak? O, jeszcze Elder Banelord jest, kurde. Bym zapomniał o panie. No i góra również. Dużo souli, meduzek, naprawdę duży lur. Fajną klatę tutaj można skleić. Lecimy teraz na prawą stronę dalej. Obczaić. Hop, hyderki, serpy. No i u góry soule, meduski. No i serpent oczywiście. Tutaj po prawej stronie najpierw będziemy mieli kilka serpentów. O i souli. Wydawało mi się, że ich nie będzie. Zbieramy sobie te potworki, schodzimy delikatnie w dół. I tutaj już macie dużo hyderek i meduzek. A na dole to to już w ogóle ciekawie, jak będziecie robić to zadanie właśnie z Wote, to uważajcie w tym oto miejscu, no bo jak widzicie, tych potworków jest tutaj całkiem trochę sporo. Także kochani, doszliśmy do samego końca e, tego odcinka. Pokazałem wam całą Deeper Banutę. Mam nadzieję, że odcinek was w jakimś chociaż stopniu e, zachęci, żebyście tutaj sobie zajrzeli na tym dwusetnym levelu. Wiadomo, że poniżej też można tutaj zajrzeć, ale nie namawiam, nie chcę być współwinny waszej śmierci. I jeśli macie jakieś oczywiście sugestie, <laughs> Sugestie, pomysły i tak dalej, o czym zapomniałem, śmiało piszcie w komentarzu, ja nie jestem jakimś słabiakiem, ładnie mówiąc, że obrażam się na każde krytyczne słowa w komentarzach. Oczywiście krytyka jest mega wskazana, bo jeśli dacie coś mega krytycznego w komentarzu, ale zargumentujecie to czym, dlaczego coś źle zrobiłem, to tak naprawdę pomożecie innym graczom. No i chyba o to chodzi, żeby te filmy pomagały i ja wiem, że czasem sieję farmazon i czasem nie wiem, co mówię, bo mówię za szybko i po prostu zdarza mi się pomylić, także kochani, wszystkie sugestie, opinie w komentarzach mile widziane, ocencie szczerze ten filmik, no i widzimy się, przypuszczam, raczej na pewno jutro w godzinach późno popołudniowych na streamie pobawimy się albo na nowym serwerze, albo tym druidem, aczkolwiek serwer nowy to wiecie, jak to u mnie wygląda, wiecie, jak ja lubię nowe serwery, ale nie wiem, może wy widzowie chcecie? Jeśli chcecie, no to zapraszam jutro. Trzymajcie się, cześć, yo!